Dzień dobry, witajcie. Ja jestem Łukasz i w tym poradniku pokażę Wam, jak używać Reshade na Linuxie. Zostałem wywołany do tablicy, by pokazać, jak to się robi, ponieważ na dzień dzisiejszy jest to delikatnie skomplikowane, ale z tym poradnikiem pokażę Wam, że w sumie to niekoniecznie jest to takie trudne. Na dzień dzisiejszy Reshade nie ma oficjalnego launchera dla Linuxa, jest tylko Windowsowy, natomiast z tego, co słyszałem, co tam czytałem na forum, są plany, by Reshade posiadał cross-platformowy launcher, więc w jakiejś tam niedalekiej przyszłości oficjalnie będziemy mogli sobie pobrać launcher do Reshade'a na Linuxie i sobie z niego korzystać. Natomiast na dzień dzisiejszy mamy pewne obejście tego problemu, a mianowicie ktoś stworzył skrypt na GitHubie, który wyciągnie z tego launchera potrzebne pliki, by uruchomić Reshade do gry. Jest niestety jeden minus tego skryptu, a mianowicie Reshade na Linuxie działa tylko z grami, które używają DirectX oraz OpenGL. Jeżeli ta gra jest Windowsowa i używa Vulkan i tylko Vulkan, jak na przykład chyba Doom Eternal, to niestety Reshade nie będzie działać. Ale jeżeli gra posiada możliwość uruchomienia jej w trybie DirectX czy OpenGL, no to będzie wszystko Gucci. Więc co potrzebujemy? W zasadzie to niewiele. Mamy tutaj krótką instrukcję. Wystarczy skopiować tą pierwszą komendę, więc otwieramy terminal i wklejamy tą komendę. Ta komenda ściągnie nam skrypt i ten skrypt wyląduje do naszego katalogu domowego. Nie musimy jej wpisywać za każdym razem, gdy chcemy uruchomić ten skrypt. Ta komenda po prostu nam pobierze najnowszą wersję tego skryptu, więc tak raz na kilka miesięcy dobrze jest sobie tą komendę wkleić. Druga rzecz, którą musimy zrobić raz, nie musimy chyba tego powtarzać za każdym razem, to jest ustawienie uprawnień, żeby ten skrypt w ogóle dało się uruchomić, więc wklejamy drugą komendę. No i teraz przystępujemy do uruchomienia skryptu, więc kopiujemy tą trzecią komendę i właśnie tą komendą uruchamiamy skrypt z naszego katalogu domowego. Jeżeli chcemy pobrać Reshade z wsparciem addonów, czyli ten bardziej zaawansowany Reshade, gdzie jest nieco więcej efektów, które potrzebują więcej jakby wezwań, czy jak to się tam nazywa, API, to musimy wpisać reshade podłoga addon podłoga support równa się 1 i wywołać ten nasz skrypt reshade'owy. I musimy to zrobić bodajże tylko raz i on nam automatycznie pobierze ten lepszy Reshade z wersją addon. On sobie ściągnie wszystko, co potrzebne. W moim przypadku już jest wszystko pobrane. No i teraz mamy zapytanie, czy chcemy zainstalować do gry Reshade, czy chcemy odinstalować Reshade z gry. Ja chcę zainstalować Reshade. No i teraz musimy wskazać folder, w którym znajduje się główny plik exe gry. I nie chodzi tutaj o plik exe launchera do gry, bo niektóre gry uruchamiają się z launchera, tylko oryginalny plik, gdzie jest gra, a nie gdzie jest launcher.
Załóżmy, że pokażę przykład na Remnancie From the Ashes, więc przeglądam pliki lokalne Remnanta i w przypadku Remnanta on się nie uruchamia z pliku Remnant.exe, bo to jest launcher, tylko uruchamia się z folderu Remnant, Binaries, Win64 i tu jest Remnant Win64 Shipping. I każda gra Unreal Engine 4 i chyba 5 w podobnym systemie działa, że prawdziwy plik exe jest w tym folderze. Więc co, kopiuję sobie tą ścieżkę i wklejam ją do terminala. No i się pyta, czy ta ścieżka jest poprawna, więc daję yes, czyli Y. No i teraz mamy zapytanie, czy chcemy, żeby Reshade spróbował automatycznie wykryć, jakie pliki są potrzebne do działania Reshade. Załóżmy, że tak, może ten skrypt jest mądry. No i on wykrył, że ta gra jest 64-bitowa i potrzebuje pliku DXGI, czyli jest na DirectX 11. Czy to jest prawda? No, zaufajmy, że jest. Ja wiem, że jest. No i on teraz mi pobierze odpowiednie pliki, które są potrzebne do uruchomienia Reshade, no i zrobi małe ha, ha, ha i już Reshade jest zainstalowany. No i żeby go uruchomić, to zgodnie z tą instrukcją, jeżeli to jest gra na Steam, musimy wkleić tą komendę jako parametr startowy do gry, czyli prawe właściwości. Ja już tutaj mam jakieś komendy, więc przed tym wszystkim, co ja napisałem, to wklejam. No i ponieważ u mnie w opcjach uruchomienia dwa razy pojawia się procent command procent, to ten z lewej usuwam, ponieważ potrzebny jest tylko jeden command procent, procent command procent. No i to powinno być wszystko, co jest potrzebne do uruchomienia Reshade'a takiego bazowego. I voilà, Reshade został zainstalowany. Jak wcisnę Home, to mam listę efektów tych podstawowych, reshade'owych, których możemy skorzystać. No i tutaj mam jakiś, załóżmy, preset. Według instrukcji mam pobrać preset, zmienić plik txt w plik ini i powinno działać. No to pobrałem. Weźmy ten skrypt i do tego samego folderu, w którym mamy ten plik exe, kopiujemy ten preset, zmieńmy mu nazwę na World Walker, bo tak się nazywa i zamiast txt dopisujemy ini. Nie wiem, czy to ma znaczenie, wydaje mi się, że nie. Chyba txt też może być. OK, home. Zmieniamy preset na World Walker ini select. No i coś tu rzeczywiście, jakieś efekty całe dwa są zaznaczone. No i wygląda, że chyba działa. Możemy też włączyć tryb performance, tak jak na windzie, żeby ten reshade działał trochę lepiej. No coś tu się zmienia rzeczywiście. Jakiś fake HDR, a może sobie nawet zostawię ten preset. Także gitarka. No i to by było w zasadzie tyle. Jeżeli chcecie na przykład ściągnąć jakieś dodatkowe efekty, bo Reshade ma też community efekty, no to wtedy po prostu pobieracie te efekty ręcznie i sobie je dogrywacie do folderu.
.local share reshade i tu jest reshade shaders. I tu są presety shaderów, które potrzebujemy. I to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, no i cześć!